Jakie działania podejmuje gmina w ramach rozbudowy sieci sanitarnej?
Obecnie przystąpiliśmy do <clears throat> dużego zadania, czyli zarówno do budowy wodociągów, jak i rozbudowy systemu kanalizacji. Wygląda to w ten sposób, że, że w gminie, której posiadamy już dziewięćdziesiąt dwa kilometry sieci kanalizacyjnej i podłączonych budynków siedemset pięćdziesiąt, planujemy do podłączenia w tym roku co najmniej pięćdziesiąt budynków. Przetarg na metodę zaprojektuj i wybuduj dla sieci kanalizacyjnej został już wykonany. Mamy podpisaną umowę, projektanci poszli już w teren, a teraz objęliśmy swoją pieczą duży przysiłek w Moszczenicy o nazwie Granice. A to z tego względu, że widzimy tam od kilku lat bardzo intensywne budownictwo mieszkaniowe. Po prostu na naszych oczach powstają tam kolejne domy mieszkalne i w takie tereny zdecydowanie należy inwestować. Posiadamy także doświadczenia z przydomowymi oczyszczalniami ścieków, bo mamy ich sto trzynaście w tej chwili w gminie wybudowanych. Jednak do tych elementów ochrony środowiska podchodzę z daleką ostrożnością i uważam, że budowa przydomowych oczyszczalni to tylko w stanie wyższej konieczności. Czyli wtedy, gdy obecnie czy też w realnej przyszłości nie ma już żadnej możliwości dociągnięcia tam klasycznej, liniowej kanalizacji, która jest najlepszym na pewno rozwiązaniem do pozbycia się tego, jak to niektórzy mówią, śmierdzącego problemu.
Mówiliśmy już o dofinansowaniach, na przykład między innymi w ramach Funduszu Dróg Samorządowych. O jakie inne dofinansowania stara się jeszcze gmina?
Teraz mamy natłok zdarzeń związanych z kilkoma projektami, które rozkręciłem o charakterze grupowym. Tak z licznych analiz i doświadczeń wynika, że obecnie to są czasy, kiedy projekty grupowe mają największe szanse na przebicie się <clears throat> w tym tłoku środków unijnych i tłoku wniosków. I prowadzimy największe zadania jako lider w tym momencie. To jest rozbudowa gospodarki wodno-kanalizacyjnej. W tym partnerstwie uczestniczy sześć gmin ziemi gorlickiej. Jest to projekt na poziomie czterdziestu sześciu milionów złotych. To jest największy projekt grupowy realizowany kiedykolwiek do tej pory na ziemi gorlickiej. Drugi duży projekt dotyczący odnawialnych źródeł energii na poziomie trzydziestu dwóch milionów dla dziesięciu gmin ziemi gorlickiej. Projekt związany z budową czterech punktów selektywnej zbiórki odpadów komunalnych.
Na poziomie dwóch i pół milionów, miliona dofinansowanie z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska. W tym momencie przygotowujemy się do aplikacji o dofinansowanie na usuwanie azbestu, pięć gmin partnerskich, a już w zanadrzu mam pomysł na projekt dotyczący e-administracji, czyli to wszystko, co związane jest z nowoczesnymi funkcjonalnościami informatycznymi, jakie powinny funkcjonować w naszej przestrzeni publicznej.
W ramach projektu będzie to jakiegoś realizowane?
Tak, czekamy na konkurs, który w połowie bieżącego roku ma być otwarty w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Małopolskiego i mam wstępne deklaracje ośmiu gmin, które chcą w takim partnerstwie wystąpić. Nie są to projekty twarde, czyli nie cieszą się dużą popularnością, bo oznak takich zewnętrznych, fizycznych nie widać. To nie jest, to nie jest droga, to nie jest kanalizacja, to nie jest przejście dla pieszych, które cieszy oko od razu, gdy zostanie wykonane, ale są to nowoczesne sposoby zarządzania zarówno finansami publicznymi, jak i zadaniami gminy, chociażby polityką podatkową i kontaktem między urzędem a obywatelem.
Początek roku dla wielu gmin to był czas, kiedy wzrosły stawki, jeżeli chodzi o wywóz śmieci. Czy podobnie było w gminie Moszczenica? Czy był taki problem?
Problem dotyczy całego kraju, bo wiemy, że nie tylko teraz te ceny rosną, ale wszystko wskazuje na to, że ceny tych usług w najbliższej przyszłości dalej będą windowane i na to składa się wiele problemów, począwszy od wzrostu opłat za korzystanie ze środowiska, poprzez wzrost cen paliwa i energii. W gminie Moszczenica ten temat nas dotknął, ale staram się, aby on jak najmniej był przełożony na mieszkańców. I tak w ubiegłym roku mieszkańcy byli obciążeni opłatą na poziomie siedem złotych i trzynaście złotych, czyli siedem złotych na miesiąc od mieszkańca, który segreguje, i trzynaście złotych od mieszkańca, który nie prowadzi segregacji. Od nowego roku podwyżka wynosi złoty pięćdziesiąt, czyli osiem pięćdziesiąt za posegregowane odpady miesięcznie i piętnaście pięćdziesiąt za nieposegregowane. <clears throat> Mamy natomiast tę dobrą sytuację, że trwa jeszcze umowa z firmą na wywóz i unieszkodliwianie odpadów. Zatem poruszamy się w takiej dość pewnej jeszcze sytuacji prawnej i organizacyjnej. Problem przyjdzie pewnie na wiosnę już przyszłego roku, kiedy kończy nam się umowa z dotychczasowym kontrahentem, trzeba będzie ogłosić przetarg i wtedy dopiero wrócimy do tych mechanizmów wolnorynkowych i okaże się, czy pieniądze, które dzisiaj zbieramy w naszym systemie, a zbieramy około czterystu tysięcy rocznie, Czy będą wystarczające na zaspokojenie wszystkich potrzeb, czy trzeba będzie ponownie podnosić albo szukać innych źródeł dofinansowania. Chciałbym i zawsze tak mieszkańcom tłumaczyłem, żeby te obciążenia dla mieszkańców były jak najniższe. Prawo nie do końca na to pozwala, bo prawo próbuje wymusić, może i słusznie, że poziom dochodów ma być zrównany z poziomem wydatku, bo wtedy to jest racjonalne działanie, ale też pamiętajmy, że istnieje coś takiego jak swoboda zarządzania przez samorząd i w naszych kompetencjach powinniśmy mieć te mechanizmy równania społecznego, czyli niektórym grupom, szczególnie rodzinom wielodzietnym, czyli osobom, które pozbawione są zatrudnienia, możliwość dofinansowania tych zadań i takie mechanizmy będziemy stosować.
Jakie fundusze przeznacza gmina na działalność Ochotniczych Straży Pożarnych? Pytam nie bez powodu, bo wiem, że Straż w Moszczenicy została najlepszą strażą w Małopolsce.
System straży pożarnych w naszej gminie też jest bardzo prosty i odpowiada temu podziałowi administracyjnemu, czyli dwie jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej, w Moszczenicy jednostka, która jest w Krajowym Systemie Ratowniczo-Gaśniczym i rzeczywiście w ubiegłym roku została nagrodzona specjalną nagrodą. To była także nagroda pieniężna, pięćdziesiąt tysięcy złotych, jako najlepsza jednostka O S P w województwie małopolskim. Druga jednostka O S P w Staszkówce, która działa poza systemem ratowniczo-gaśniczym. Na bieżące utrzymanie obydwu tych jednostek wydajemy w ciągu roku sześćdziesiąt sześć tysięcy złotych, taki jest plan na bieżący rok. I to są tylko i wyłącznie czyste wydatki o charakterze bieżącym, czyli ekwiwalent, zakupy paliwa, drobne remonty, ubezpieczenia i tym podobne. Natomiast co roku zawsze szeroko dofinansujemy naszych strażaków poprzez liczne akcje. Przykładowo w dwa tysiące siedemnastym roku realizowaliśmy duży projekt ze Związkiem Gmin Ziemi Gorlickiej doposażenia jednostek ratowniczych i wtedy jednostka O S P Moszczenica otrzymała fabrycznie nowy średni samochód ratowniczo-gaśniczy, którego wartość jest siedemset czterdzieści osiem tysięcy złotych. W ubiegłym roku dofinansowaliśmy specjalnymi dotacjami jednostkę O S P w Staszkówce, która remontowała remizę wewnątrz, która remontowała pomieszczenia gospodarcze, a w tym momencie mamy już ambitne plany głębokiej termomodernizacji remizy O S P w Staszkówce oraz już składamy wnioski do innych działań, na przykład do programu Bezpieczna Małopolska, jaki realizuje pan marszałek, gdzie chcemy zakupić specjalistyczne ubrania ochronne dla strażaków O S P Staszkówka. Zatem jest to tak, że sześćdziesiąt sześć tysięcy na bieżące wydatki i to generalnie wystarcza. Natomiast setki tysięcy złotych idą poza tym systemem, gdzie trzeba pomóc i strażakom, i budynkom, remizom strażackim i tu mamy ko- konkretne sukcesy.
Mowę Jerzy Wałęga, wójt gminy Moszczenica, był moim gościem. gościem. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję pani, bardzo dziękuję państwu.